Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Kuba i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii. I dzisiaj jest ze mną Wiechu.
Siema.
Ta, jest ze mną Wiechu. Zaczynamy kolejny dzień żniw, nie?
Ta.
Ta. Wiechu do siebie, ja do siebie. Jak widzicie, Lexion będzie niedługo wymieniana na John Deere'a. Mniejszej, no troszkę większy, ale header mniejszy. Także co, Wiechu, co ty w dzisiejszym odcinku będziesz kosił za zboże?
No muszę skończyć pszeniczkę.
A ja skończyłem pszenżyto, ja sobie w ogóle sieczkarnię muszę zapiąć. Dobra, mam zapiętą. Będę pierw rzepak, a potem jęczmień.
Dobra. Ja tu koszę nadal.
O, tu jest mój jęczmień, jak widzicie.
Pszeniczkę.
Po prawo, jaki ładny. Wiechu tam pszenicę goli. Ja dzisiaj będę rzepak wjeżdżał, pierwszy wjazd.
No.
Nie?
No. Ja zaraz będę sypał.
Zobaczymy. Chłopie.
Ja zaraz będę sypał. Na połowie pola.
A ja wjechałem właśnie w rzepak. Chłopie, kurzy się niemiłosiernie, nic nie widać, panie. Co to jest?
A ja omijam.
Co to jest? O, dobra. Ale on ma ten, rozrzutnik sieczkarni duży, nie? Strasznie.
To twój kombajn, co?
No ten Claas, no.
No.
Ten Lexion.
Dobra, na kogutach oczywiście będziemy jeździć.
Jak zwykle.
O,
Ogółem ja u Wiecha na odcinku kosiłem pszenżyto.
kolejny omijak.
Dało mi bodajże 40... No, ponad 40 ton z tego pola. Więc no, dużo dało, nie?
No dużo. Dobra, połowa pola. Będziemy sypać.
Ja mam 800 kilo dopiero, to jeszcze aż tak zadowalający wynik, no to nie jest.
No ale ja koszę pszenicę, to wiesz, a pszenica sypła.
No ale wiesz, no to jest rzepak, nie tam pszenżyto, czy nie jest tam pszenica, nie?
Ale ja potem muszę omijaki poprawić.
Mordo dziw się, a ty omijaki to na każdej serii robiłeś, jak my grali.
Dobra. Po tym. Po zbieraniu słomy wapno trzeba rozsiać.
Ja się w wapno nie będę pieprzył, gnój nam po prostu i też będzie.
<coughs>
Tylko najpierw muszę go mieć od tych świń, nie?
Dobra, Proximka.
No.
Silna jesteś, kurde. Dawaj, dawaj. Tak.
Idzie ci ten Zetor w ogóle po tym polu, czy nie?
Jadymy. Zetory.
Chłopie.
Będziemy sypać.
No powiem ci, że nawet, nawet to sypie.
Teraz będzie pełny zbiornik pewnie.
A mi to nawet, nawet tak.
Na tym,
Myślałem, że będzie gorzej, nie? Ale jest dobrze.
Małpa trochę psuj już. Dobra, paliłem.
Mordeczko, jest dobrze.
U mnie też jest dobrze.
O, jest naprawdę rewelacja. Ogółem.
U mnie już jest pełna przyczepa.
O chłopie, to ja miałem 34 tony na przyczepach i 9 w zbiorniku jeszcze.
Ja jeszcze nawet nie dosypałem przyczepy.
A no to widzisz, no.
Ale jedna przyczepa już jest pełna, a teraz sypię kolejną.
A to już co innego.
Się pomyliłem, bo...
Dobra, ja sobie tutaj wyprostuję ten klin taki, bo tu jest takie...
Jadymy kolejny raz. Jak ja lubię żniwa.
Ty, Wiechu, powiedz mi jedną rzecz, czy ty chcesz ode mnie z czegoś słomę, czy nie chcesz?
O, z wszystkiego.
<laughs> Nie no, żartuję. Mi z pszenżyta, ja sobie tylko zostawiłem z pszenżyta.
No spoko, ale mi zostaw tam u siebie, to będę tam. To sobie wezmę.
A na co mi od siebie, chłopie? Przecież ty masz jęczmień jeszcze do koszenia i pszenżyto, tylko no to w sumie ty masz mało słomy. A chciałbyś ode mnie z pszenicy i żyta?
Ale no.
O to ci mogę zostawić. Tam pod gospodarką twoją tam kawałeczek.
No spoko.
A z jęczmienia sobie zetnę.
No.
Bo tu będę miał rzepak teraz. Znaczy no ten, pszenżyto. A tutaj pewnie żyto.
I tak ja na kolejny sezon i tak będę też zostawiał słomę, ale nie tak dużo teraz. Teraz mi ile da z tych wszystkich pól jeszcze od ciebie, tyle zostanie.
No, znaczy no tam z... Ja z maksymalnie jednego pola zostawię, chociaż nie wiem, czy będę miał coś na słomę, no będę miał.
A wiesz, jak nie skowiesz do tego, jak zostawisz na polu słomę, to ci zniknie.
No niestety.
No niestety taki moc no.
Taka jest prawda, nie?
No ale spoko, bo to jest realniej przynajmniej trochę.
No trochę realnie, no fajnie.
Kurde, kolejne lagi na że...
No.
Co?
Ale ty jak patrzyłem na filmie, to ty lagów nie masz przy nawozu od czasu do czasu.
Tak, ale teraz mam.
No bo teraz no to kosimy, nie? No to się nie dziw. Tutaj muszę sobie odkosić takiego...
Ale u mnie na filmie to nie ma, jak gram ten. Jak grałem.
No właśnie nie ma, bo masz dobrą jakość, nie?
Tak.
I dlatego. Ty, tego rzepaku tu w miarę to sypnie.
Kurczę, źle pojechałem, ale dobra.
Mordo, ja się dziwię, czemu ty źle pojechałeś.
A ja jeszcze nie skończyłem pszenicy, a ten już skończył ten. Skończył pszenżyto.
Rzepak.
No.
Chłopie, już pszenżyto skosiłem.
Ty już rzepak skosiłeś też?
Nie no, jestem w połowie pola dopiero. Koszenia. Jeszcze trochę. Nie tak prędko. Do wszystkiego.
Jak ja nawet nie dojadę do końca pola i będę miał pełny zbiornik.
No jak zwykle.
Bo ten John Deere jest coś mały. Chyba tego Claasa od sąsiada odkupię.
Jakiego Claasa kupujesz?
No Lexiona chyba od ciebie odkupię.
No. No bo ja John Deere'a będę miał w planach, nie?
No ale ja może polecimy New Hollanda tego, no.
Nie, mordo, to takie małe to się nie opyla. To trzeba w Lexion albo w John Deere, coś takiego.
Albo to Maseja kupię.
Tam.
Albo se znajdziemy.
Jakiego?
Albo se znajdę tego Maseja z modu.
Znaczy, no ja tam szukałem dzisiaj jakichś masojów, ale no... Za bardzo to takich fajnych to nie widziałem.
Jakiegoś New Hollanda ze starodawnego ściągnęli.
<laughs> Mordo, jak chcesz, to ja ci mogę klasa sprzedać. <laughs>
Nie wiem, jeszcze nie padnie, jeszcze ja nie zmieniam kombajna, może na trzeci sezon.
Ja na następny zmieniam. Na John Deere'a. Ale rzep, chłopie.
Najlepsza marka. Najlepsza marka po tym, po zagranicznej, bo polskie to oczywiście Ursus, Zetor, Bizon, Agromar, to są polskie najlepsze te marki.
Ta. Wiechu, jak się wypowiesz na temat meczu z Włochami? <laughs>
Karygodne błędy sędziego na pewno, ale Polska też zrobiła błędy.
Ta. Ewidentnie.
Ewidentnie Polska też zrobiła błędy, ale najbardziej winny jest sędzia. Miałem już do niego pisać, ale nie napisałem. Ale pewnie napiszę do niego.
No ja pier... A co zrobił sędzia?
To kurde, przypatrz się. Włoch fauluje tego Polaka, a sędzia obok tego przechodzi.
Dali gromy.
A sędzia daje przywilej, ale dalej gramy.
Dali gromy. Nie?
Ale jak Polak sfauluje Włocha, to oczywiście już.
No jo. To już jest faul.
No, ale jak ten Włoch sfauluje Polaka,
To nie ma faulu.
to nie ma faulu.
Takie trochę głupie to, nie?
No trochę taki sędzia, taki
Ta.
jakby nie obrażać języka polskiego, to taki trochę taki, nie taki swój.
Taki pół na pół.
Nie umie sędziować. No, taki trochę fałszywiec. O.
Trochę fałszywy, trochę sprawiedliwy, nie?
Tak. Ale Szczęsny, pięknie, Szczęsny naprawdę interwencję miał spoczko.
No ale dwóch nie obronił, nie?
Ale, no ale, chłopie, nie dziw się, karnego nawet ten, jak ja broniłem karne, to się nie dziw. To jest 50, to jest pół na pół szans, że obronisz.
Chłopie.
Wiesz, jak karny jest...
Jak ja oglądałem wczoraj mecz ten, Miedź Legnica, Bruk-Bet Nieciecza, nie?
No.
To był karny dla Miedź Legnicy i rozumiesz, że z Niecieczy to wybronił. Wybronił to, rzucił się w odpowiedni moment, bo wygrywali 3-2, a była 90 minuta, nie? I sfaulowali se w polu karnym i nie mieć karnego. I dobrze sędzia, potem na sędziego była jazda, no ale wybronił, nie?
Tak. Zawsze jest jazda na sędziego, co ty mówisz.
No to jest prawda.
Pamiętam, jak ja się wczoraj kłóciłem z tym.
Ta.
Jak ja się wczoraj darłem, to nie chcesz wiedzieć.
Jak zawsze.
I jak widzowie nie chcecie wiedzieć, jak się wczoraj darłem. Jak wyzywałem sędziego, nie chcecie wiedzieć. Dobrze, że ja jeszcze live nie nagrywałem z tego meczu, to wtedy
Chłopie. To jest taki głupi sędzia, co takich mało jest.
są tacy sędziny i sędzi.
A czy no trochę ich tam jest, nie? Znaczy no nie mówię, że są aż tak głupcy na tyle, no ale no trochę bez przesady.
A ja wjechałem w drzewo i wyjechać nie mogę.
A ja stanę na drodze. Nie no, żartuję.
Kto pomógł wyjechać, jakbyś Rafał przyszedł, pomógł, nie?
<laughs> Także jednym słowem słabo w tym meczu, nie?
Tak, ale dobra. Z Holandią może wygramy. Znów 50 na 50 obstawiam, bo przed...
Tak, z Holandią. Ja już to widzę, ja już to marnie widzę.
A ja widzę, jak Polska zdobyła pierwszą bramkę, ale później odpowiada
Tak. Później Holender odpowiada.
taki napastnik. No a później Polska traci dwie. I do dościu.
Jak zawsze.
No, teraz zmieniamy temat na jakiś inny. Nie?
No. Tak. Na pewno subskrypcję możecie zostawić.
Tak, u mnie, u Wiecha. Możecie pisać, kto chce z nami grać.
Tak. I Instagramy będą w opisie.
Tak, będą. Prawdopodobnie, ale jeszcze nie wiem.
Jak sąsiad nie zapomni dać.
Tak, raczej zapomnę.
Jaki sąsiad Rafał?
Co nie wiem, no nie wiem.
Ja nie mogę
Ty, jak on wysoko ten jęczmień tnie.
Ja nie mogę wyjechać.
Ty, to tu się z jęczmienia nie opyla słomy zostawić, rozumiesz to? Ale z pszenicy już się, no. Dobra, wiesz jak zrobimy, mordo?
No. Jak?
Ja pierdziu, chłopie, urwałem rurę w klasie.
O dobra, wyjechał?
Dym stanął. Chłopie, myślałem, że jakiś...
Dobra, tylko. Kurde, Proximka to jest spoczko.
Dobra, Zbyszek, ja z reszty ścinam słomę pieprze, nie chce mi się tego robić.
Nie. W zboże, w pszeniczkę wjechałem. Piękna pszeniczka. Dobra.
No.
Kurde, bo zaraz kombajn urwę.
Urwę kombajn, nie no, nie mogę.
Urwę. A już header urwałem w kombajnie.
A gdzie żeś ty jest? Tam żeś jeszcze jest? Ludzie kochani.
No, wiesz jakie teraz mam lagi? Takie, że
Chłopie, już jęczmień zacząłem kosić. Ty, to tak sypie? Ja pierniczę.
sypie, sypie.
Chłopie, tu ponad 7 ton z hektara jest. Co najmniej. Więc no, jęczmień radziłbym ci zasiać.
Mam przecież.
A, no w sumie to jo. A na przyszły sezon, nie ja za dwa sezony będę w kukurydzę wchodził, tak czy siak.
A ja jęczmień na kiszkę.
Na kiszkę, nie?
No. Tak ogólnie też jęczmień na zboże, ale kiszka też się przyda.
No przyda się coś, ty chłopie.
Ten to ma krowy, ten się...
Ten co ma krowy, to ma zawsze ciężej, nie?
Urwałem header.
Co zrobiłeś?
Header. Urwałem.
Ja nie, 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 nie.
Dobra, ty.
Ty, no sypnie ten jęczmień tu, naprawdę, ładnie.
Jest chwila, żeby się odlagowało, ale lagi przybywają.
Widzisz, różnie to bywa.
Stało się szybko.
Ty, jak tak się patrzy do zbiornika, tak to idzie ten jęczmień i idzie, nie?
One tap. Zawsze tak zboże idzie.
Tu ogółem będzie chyba żyto, ale nie, no tu było żyto, to tu będzie pszenżyto.
A ty już skończyłeś kosić, teraz jęczmień kosisz.
No już chłopie mi jeszcze oprócz jęczmienia została pszenica i żyto do skoszenia i tyle.
Ja... Nie da się nic zrobić, jak są lagi.
Dziś tak to jest.
Teraz tak laguje, że... Albo ja...
Chłopie, ja mam raz w koło i muszę się sypać. Rozumiesz to?
Nie tak, nie chcę mi się wyłączać tych Teamsa, bo mam Teamsa włączonego. Do tego.
Boże, to ja się nie dziwię, czemu ci laguje. Weź sobie Teamsa, wyłącz, to ci przestanie lagować. Mówię ci. Chłopie, raz w koło i 6 ton ponad.
Dobra, szybka akcja. Szybka akcja, wyłączamy
Platformę lekcyjną. Ale tu krzoki niemiłosierne, chłopie. Jakby Stachu nie umiał przyjść i wyciąć. Mówię ci. Dziadostwo.
No spoczko.
Jednym słowem. Dziadostwo. Jednym słowem. Nic więcej.
Sprawdzę szybko Librusa.
No chłopie. No, ja mam raz w koło i muszę się sypać.
A ja sobie sprawdzę Librusa, bo jakaś ocena pewnie chyba nie.
No.
Nie, nic nie doszło.
Żebyś przypału mamie nie zrobił, byłby problem.
Czemu mi? Ha, ha, ha. <laughs>
No, ja ci to mówię. O, stój. Źle se. Dobra.
Dobra, nie ma nic.
Że tak ci powiem, pierwsze 7,5 tony ląduje na przyczepie.
A spoko, mam dwie kartkówki, 23 i 30.
O panie, a ja egzaminy w środę próbne.
Ale wszyscy piszą tam na Facebookach i tam rozważają decyzję, czy egzamin odwołać.
A tak trochę tak pieprzę, że szczerze powiedziawszy. A nie rozważają.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Patrz, pożyjemy, zobaczymy.
No, dokładnie, dokładnie.
Jak nie odwołają, niestety to będzie przykra sprawa dla uczniów niektórych.
Jak nie odwołają?
Jak odwołają, to będzie przykra.
No to jak odwołają, to będzie problem, chłopie, to jest pewne.
Nie, jak odwołają, to będzie super dla innych uczniów, a na przykład dla takich.
Piątkowych, no to już źle.
No.
Znaczy nie no, każdy ma swoje zdanie na temat egzaminów, nie?
Nie, ale moje zdanie na egzamin. Po co to? Po co to?
Po co? No chłopie.
Chłopie, było
Ludzie chcą sprawdzić, jaką masz wiedzę i do jakiej szkoły mógłbyś iść.
dobrze, dobrze.
I nic innego.
Patrz, w tamtych czasach było coś takiego? Nie, brali po ocenach i to było dobre.
Jak nie było? Było egzaminy gimnazjalne.
Kiedy?
Chłop. No jeszcze rok temu. Jak gimnazjum jeszcze było.
No rok temu, ale mi chodzi już o ten. Nie te czasy ten 2000, tylko tamte. 1000 ileś tam.
A to tamte to już co innego, to chłopie.
Tamty brali po ocenach, a nie po tym. Po egzaminie.
A no to już co innego, no to to jest prawda.
Po co wprowadzić jakiś egzamin, co nic ci się nie przyda.
No chłopie, to jest do sprawdzenia po prostu twojej wiedzy, jaką masz. I co pamiętasz, o.
No. Mam bardzo, bardzo dobrą wiedzę, spokojnie.
No to co wiesz o pierwiastkach?
Że są głupie.
A no widzisz, no.
I to się nie przyda w życiu. Dzięki.
<laughs> Chłopie, matematyka to ci się codziennie w życiu przydaje, nawet w tej grze.
Ale pierwiastki to się nie przydadzą. Co ty.
No pierwiastki w tej grze to się nie przydadzą. Ale obliczenia w tej grze się przydadzą.
I w życiu też. No.
Mówię ci.
Dobra, pożyjemy, zobaczymy jak to będzie.
Pożyjemy, zobaczymy, dokładnie.
Nie wypowiadajmy się na temat, bo na pewno
Nie, to nawet nie ma... To jest rozważanie takich tematów o piłkarskich, szkolnych i innych, nie?
takie tematy to takie tematy na odcinek może.
No.
<laughs>
I w jednym skrócie
Ludzie, a wy piszcie, w których klasach jesteście na przykład.
tak. Albo piszcie, kto chce z nami grać, to przyjmiemy, nie?
Ale się nie powtarzaj tyle razy.
Nie no panie, to już jest inna bajka, co ty?
Już tam ktoś pisze do ciebie.
O właśnie nie wiem. Ja pisałem, żeby nie pisać, bo będę nagrywał.
Do mnie
A tu takie rzeczy. Nie wiem.
jeszcze nie napisał. To jest szczęście.
A zresztą. Takie jest życie, nie?
Tak.
No.
Jak mają ważne powody, to niech piszą.
No właśnie.
Dobra, ja się...
To jest powód. O.
Szkoda, że nie ma tego w kombajnach tego modu.
Czego? A to nie, to takie coś, to w życiu.
To bym się tam przyszedł powozić z tobą.
<laughs> Dobra, mordo, chodź tu, bo będziemy kończyć pomału.
Tak szybko?
No już za 20. Chłopie. Ja wykosiłem całe rzepaku i połowę jęczmienia.
O, siemanko.
O, siema, jest Wiechu.
Wiesz, ja mam zooma. Patrz, czekaj.
No.
O. Nie.
Zobaczmy, ile Wiechu skosił. O, niech się zapisze. Co tu stoi? Aha, jego kombajn Pro. Wiechu, skończyłeś!
Wiesz co? Jeszcze trzeba omijaki poprawić.
A, to dziwić się. Tylko twoje dwa pola nie nadają się jeszcze do koszenia.
Co? Czemu? Jeszcze rośnie?
Nie wiem. Rośnie jeszcze, no.
Ale ten pod domem to git chyba.
A czym? Czekaj, ja chcę jedną rzecz sprawdzić.
Sprawdź mi pod domem, czy gotowe do zbioru.
No nie, nie, tylko jęczmień.
No, to jęczmień wykosimy. Ciekawe jest.
Ale czym kosić lucernę? Wytłumacz mi. Kosiarką czy czym?
Kombajnem normalnym.
Właśnie się nie da.
Jak się nie da? To ci miałam... Chłopie, lucerna to jest to jak trawa.
Dobra.
Pewnie.
W tym odcinku byłoby na tyle, nie?
Kosiarkami? Czekaj.
Jeżeli wam się spodobał, zostawcie suba, łapeczkę, pisać kto chce z nami grać. No i co? Do następnego filmu. Dzięki za oglądanie. Cześć.
Siema.